Ojcze Niebieski, źródło światła i pokoju, przychodzę do Ciebie z pokornym i otwartym sercem. Ty jesteś moją ucieczką w czasie burzy, moją mocną skałą, gdy świat się chwieje. W ciszy Twojej obecności odnajduję odpocznienie, w Twojej miłości znajduję nową siłę. Napełnij moją duszę Twoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie, aby moje serce pozostało spokojne, nawet gdy wokół mnie panuje niepokój. Panie Jezu Chryste, Książę Pokoju i Pasterzu mojej duszy, zamieszkaj we mnie. Gdy smutek lub lęk próbują odebrać mi radość, przypomnij mi, że jesteś blisko. Naucz mnie cieszyć się nie rzeczami przemijającymi, lecz Twoją wieczną obecnością. Niech moja radość zapuści korzenie w Tobie, silna jak skała, czysta jak żywa woda, która orzeźwia spra serce. Duchu Święty, łagodny Pocieszycielu i Tchnienie życia, wypełnij każdą część mojego jestestwa. Odnów mój umysł, oczyść moje serce i prowadź mnie drogą łaski. Wlej we mnie radość niebiańską, której żadne cierpienie nie zdoła zgasić. Uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju, nosicielem miłości i światła, aby moje życie każdego dnia odzwierciedlało piękno Chrystusa. Wierny Ojcze, dziękuję Ci za Twoją niezmienną miłość. Otocz mnie Twoim pokojem od poranka do wieczora i napełnij mnie Twoją radością od nocy aż po nowy dzień. Gdy moje siły słabną, przypomnij mi, że Twoja łaska mi wystarcza. Niech całe moje życie stanie się pieśnią wdzięczności, cichym hymnem wznoszącym się ku Tobie, pełnym pokoju i radości w Twoim świętym duchu. Amen.